Satwiczne Centrum Atlantis. Atlantis Sattvic Center to projekt, gdzie zostaliśmy poproszeni o patronat medialny. Bardzo, bardzo się cieszymy, bardzo miło, bardzo przyjemnie, bardzo dziękujemy. Po raz kolejny doceniona Zdrojowa, no bo oglądają nas ludzie na całym świecie, w Australii, Kanadzie, Wielkiej Brytanii, na Wyspach Kanaryjskich, bo tutaj też wibracje dobre zawsze z tymi Kanarami. Zostaliśmy poproszeni do partycypacji medialnej w projekcie Atlantis Sattvic Center, czyli osiedlu domów kopułowych całorocznych tutaj na Wyspach Kanaryjskich. Każdy będzie sobie mógł zbudować taką kopułę i po swojemu ją wykończyć wewnątrz. Urządzić ją według swojego czucia, swojego gustu, swojego stylu i według przede wszystkim swoich potrzeb. Teren, który jest najważniejszy, już jest. Słodka woda do niego też jest. Jest to, można powiedzieć, polski projekt. W większości jesteśmy Polakami, lecz nie zamykamy się też na innych. No przecież, słuchajcie, chodzi o ludzi świadomych. A czy oni będą z Marsa, <laughs> Ziemi, Księżyca, Ameryki, Europy czy Afryki, to jest inna rzecz. Otwieramy się na wszystkich i robimy sobie swoje kopuły w swojej zieleni, w swoich owocach i spędzamy sobie tyle, ile chcemy w tych kopułach. Możemy cały rok, możemy pół roku, możemy tylko zimę, możemy miesiąc, możemy je też wynajmować. Taka jest idea, do której zostaliśmy zaproszeni jako medialni patroni. Będziemy Wam przekazywać, na czym to polega i zapraszać Was do współpracy i udziału. Także bardzo się cieszymy, dziękujemy raz jeszcze i zapraszamy do oglądania filmów ze znaczkiem, ze znaczkiem, nie wiem, czy tu będzie, czy tu, czy gdzie, ale ze znaczkiem Satwiczne Centrum Atlantis, Atlantis Sattvic Center, Centrum Sattwiczne, czyli sanatorium, Sattvic Sanatorium, uzdrawiające miejsce, uzdrawiające ciało i duszę, zwłaszcza gdy w Polsce ciemno i zimno zimą, tutaj słońca nie brakuje. Przybywajcie!
Pamiętajcie, że ilość wybudowanych kopuł będzie ograniczona ze względu na to, żebyście mieli tą przestrzeń do życia, żeby każdy czuł się swobodnie, żeby miał intymność, ale także żeby mógł sobie obsadzić swoją własną kopułę różnego typu roślinami, stworzyć sobie taką atmosferę zieloności, taką y, bardzo y, dynamiczną i intymną przestrzeń, która będzie zielona, która będzie dawać ukojenie, z której będziecie mogli też zjadać swoje własne owoce. Także zapraszam Was, jeżeli naprawdę jesteście zainteresowani tym projektem i jeżeli zastanawiacie się nad własnym domem kopułowym tutaj na Kanarach, proszę, zainteresujcie się Atlantis.
Projekt Centrum Sattwiczne Atlantis na Wyspach Kanaryjskich. Guacamole, Guacamole, awokado, prosto z drzewa, mandarynki, pomarańcze, mango i papaje. Dużo światła, dużo słońca. Wszechobecny wkoło ocean, bezmiar Oceanu Atlantyckiego, joga i kopułowe domki dla wszystkich chętnych, którzy chcą taką kopułę dla siebie tutaj na Kanarach, do swojego użycia, według swojego pomysłu mieć i sobie urządzić. Także dumni jesteśmy z tego, że możemy w tym projekcie uczestniczyć od strony medialnej i nasza rola to pokazać miejsce, pokazać realia i zaprosić Was wszystkich do tego, żebyście te kopuły tutaj sobie wybudowali. Budujecie sobie kopułę, urządzacie ją sobie w środku po swojemu i jaki okres w roku chcecie, spędzacie w niej. Jeśli Was w niej nie ma, możecie ją udostępnić komuś, możecie ją nawet, jeśli będzie taka ochota i takie możliwości, komuś wynająć. Także zapraszamy do krainy mango, do krainy bananów, platanów, do krainy awokado i papai, do budowania kopuł, kopuł, które są uzdrowiające, do uczestnictwa w warsztatach, w zajęciach jogi.
Stoję właśnie przy drzewie pomarańczowym. Z niego są przepyszne owoce, widać już dojrzewają, nabierają koloru, w tym momencie żółte. W styczniu będą niesamowicie pomarańczowe i niesamowicie soczyste i smaczne.
Ten banan potrzebuje sto dwadzieścia litrów wody na dobę, żeby być wielki na cztery metry i rodzić studwudziestokilowe kiście. Także choćby ten banan potrzebuje tej wody ogromną ilość i całe szczęście w tym projekcie jest już i teren, i dostęp do wody, wody słodkiej, bardzo ważnej, żeby tutaj dało się normalnie funkcjonować i zbierać plony, bo podzwrotnik to też region, gdzie słońce pali non-stop, ogromne parowanie, też ogromna potrzeba nawadniania i podlewania. I całe szczęście w tym projekcie jest i teren, i woda. Także zapraszamy do stawiania kopuł i hodowli swoich bananów.
Wyspy Kanaryjskie, miejsce bardzo wyjątkowe, miejsce bardzo słoneczne, szczególnie, szczególnie w tym zimnym okresie w Europie, kiedy w Polsce na przykład mamy bardzo ciemno i tego światła jest mało. Tutaj na Kanarach słońce świeci przez trzysta sześćdziesiąt dni w roku i jest to naprawdę bardzo ciepłe miejsce. Tej radiacji słonecznej jest dużo, można z tego korzystać. Dlatego też projekt Atlantis jest to projekt skierowany do osób, które czują, że potrzebują tej dodatkowej energii. Jest to projekt skierowany do osób, które chcą tutaj mieć um, swoje lokum i chcą mieć możliwość przyjechania tutaj i nie martwienia się o to, żeby coś wynajmować, że miejsce będzie nieodpowiednie, że może nie będzie takie do końca, jak to sobie wyobrażaliśmy.
Ten projekt dba o to, abyście czuli się dobrze, aby domki, które powstaną tutaj na tej ziemi, były wybudowane w ten sposób, aby Was naładować od środka, aby wspomóc Waszą energię regeneracyjną, ale dodatkowo korzystamy tutaj z dobroci tego regionu, korzystamy z drzew mango, z awokado. Ich tutaj jest naprawdę dużo, a do tego w zimowym czasie, w grudniu, w styczniu mamy przecież sezon na soczyste pomarańcze. Także świeżo wyciśnięty sok z pomarańczy to jest sto procent regeneracji, to jest witamina, to jest taka bomba odżywcza. Zapraszam Was do zainteresowania się tym projektem.
Zapraszamy.